I witam was w kolejnym odcinku z gry Blood Fresh Supply. Jednak nie pominęliśmy etapu, bo wcześniej był yy, epizod pierwszy, mapa czwarta, teraz jest, zresztą możemy sprawdzić tabem w prawym rogu mamy epizod pierwszy, mapa piąta, więc tamtą bonusową po prostu sobie zaliczyliśmy. No i fajnie, spoko. Nie wiem, czy wszystkim się uda znaleźć, bo... ale postaram się znaleźć. Nie wiem jeszcze, czy będę dodatki w ogóle tego Blooda przechodził, w sensie Cryptic Passage i, i ten drugi, jak on się nazywał, Postmortem, no. Nie wiem, czy sobie butków nie użyłem. W ogóle, kurde, jestem nieprzyzwyczajony do tego, że pod R i pod Q jest przerzucanie tych przedmiotów. W starej wersji było pod tymi nawiasami przerzucanie. Nie można tego przejść, szkoda. No. No, buciki trzeba oszczędzać. O! Jest gargulec! Szybko! Trzy strzały z tego, z Lergana i... I zgon na miejscu. Proszę bardzo. O gargulcu. Przypiekł się, o. Na wolnym ogniu. Coś tu zostało? Nie. Było! Co to było? Co to za hitskany? Nie ma takiego hitskanowania. Z góry ktoś nie. Chamsko lubię stać czasami. Ale tam widzę gargulca już, więc czemu by mu nie zapodać niespodzianki? Właśnie w takiej postaci. Ole mnie sieknął, rąbany. O kurde. Zgon na miejscu. O nie, to jest ten. Muszę sobie wczytać od początku. Ojej. No dobra. To, żem się nie popisał. Pierwszy zgon w Bloodzie. Tak dosyć daleko. Jak na mnie. Znaczy pierwszy, yy, mówię, nie z mojej winy, bo w trzecim, w trzeciej mapce zazgoniłem jeszcze, ale to nie dlatego, że ja tak chciałem, tylko dlatego, że tylko dlatego, że chciałem wam sekret pokazać, a mi się nie udało. Nie wiem, już się tak teraz zastanawiam, czy oni mogą bić, czy nie w końcu. Już pan pacjenci. Ble. No, nie wiem, czy ten sobie wstanie. Wstał. Dobra, spróbujemy go jeszcze raz dziabnąć. Zginął. No, dynamit to lek na wszystko.
Myślałem, że tutaj jakiś sekret się chowa, ale nie ma. Dobra. Nic nie ma, ale jest klucz, którego nie mogę podnieść. Jeszcze nie. Lepiej sobie zapiszę. W ogóle jakie dźwięki tutaj są w tej katedrze dziwne. Takie przerażające. Nawet. A, a tam coś było? Chyba nie. Idziemy. Tu jakiś, nie wiem, jakaś katedra. Ło! Dużo was tu, panowie. A tam nie ma? Wolę tu nie skakać, jak nie muszę. Nie, nie. Medkit. Yes, szybko. <laughs> sześć H P mi zostało. No, ta gra nie jest łatwa. Chwila, moment i możesz być zgon. Tu jest serducho jak coś. Na razie go nie potrzebuję. Tu jest klucza potrzebujemy. W ogóle ilu tych kultystów tu jest? Ja pierdzielę. Tam chyba nawet...
I need a key.
A, też klucza. Jakie tutaj? A z czaszką, dobra. Tu z księżycem. A i taki. No to sobie wezmę. O kurde. Chodź tu, pacjencie. Nie, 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 nie. Chłopaki, przestańcie. To nie jest śmieszne. No, nawet mnie nie trafili. Może być. Gdzie cwaniak? Się chowają, skurczybyki. Ostrożnie. Naprawdę ostrożnie tu się trzeba <laughs> poruszać. Wrzucimy te, do tego pacjenta to. Co to było? Już się boję dosłownie ruszać. No tak to jest, jak się w gra. Się człowiek boi wszędzie ruszyć. Pomalutku. A sam. Budki by się przydały. Chyba tak. Jakiś pancerz jest. Zawsze to pancerz. Tu, hop. Body. O, tu też można przejść. Tam ci w ogóle mnie zauważyli, nie? Teraz się poczaili dopiero. Jak ich kolegę załatwili. Nie. Czy to jest droga do sekretu? Do szczęścia?
Bullets. Jakieś pociski. Tu lepiej kurde tego Tomigana wolę jakoś używać, nie wiem czemu. To jest zamknięte w ogóle. Dobra. Muszę cofnąć. Nieważne. Never mind. Ojej, ja już wiem, co to będzie. Lepiej sobie to naszykuję. Pamiętam, z której najpierw wyjdę. Ojej, ale flaczki. Dobrze, że my to mamy. Lepiej zapiszę. Wy pewnie myślicie, że to jest jeden, jedni, jedyni kultyści. A gdzie? Jest tutaj miliony. Chodź tu, cholero. Tam jest już następny. Już się boję. No kurde, jakie to twarde dziadostwo. To nie wierzę. Co za dziad. Wstrętny. Mamy klucz jakiś? Podniosłem tam jakiś klucz. No co to był za klucz? A, ze, z tym, z czaszką po lewej stronie jest dobry. Rozumiem. Gdzie? Ty mi celuj tutaj, a nie. Oj, nie ma tego auto-aima, co ze standardowego Blooda było łatwiej. Troszki, jak to mówię. Tam coś w ogóle jest, z tego co pamiętam. Tak? Dobrze ja mówię? To tam... Nie. Gdzieś kurde można było wskoczyć. To chyba nie tu. Czy to czegoś nie uruchamiało? Kurde, już człowiek się głupieje i gubi. Już nie pamięta. Pamięć nie ta, człowiek starym dziadem jest. Karpie? Tak jest. I po karpiach. Pytanie, czy to wszystkie? Tego nie wiem. Wiem jedno, chcę na razie wypłynąć, zaczerpnąć świeżego powietrza. To ja mogę płynąć. Coś tu się dzieje. Dobra. Coś tu się stanęło. Stanęło. Wypłyń mi stąd, dziadu. O! Głowa mu odpadła. Jeszcze te karpie tam załatwię na dole. Pyk. Ciekawe, czy je zabiję. Hm? Nic? Ej. No nic nie słychać, ale jaja.
No. Coś tam dole było ciekawego? Nie. Okej. Zaraz, czy tu nie było czegoś porąbanego? Ja chyba wiem.
You will know what to do when the time comes.
Ta gra czasem lepiej troluje niż Sirius sam. Tu nie wiem, czy nie strzeli. Wolę iść na kucka. Mhm. Okej. Jeszcze jakieś... O, serduszko by się właśnie przydało. Tu jeszcze jakieś było? Nie. Tu... A, tutaj było to, no ale tego nie potrzebuję. Muszę cofnąć kawałek. Tu dokładnie, do tego wejścia. Serduszko sobie wezmę. Otwieramy drzwi. Nie, tu wrota. Masz. Ciekawe, że tu kultyści będą. Jestem na prawie sto procent pewien, że będą. Oczywiście, że będą. Chodź pan tu. Mam dla pana widły. Świeżo naostrzone. Jak to? Co tu się... Chodź tu. Co tu się stało? Masz. Ojej. A, tu jest zejście. No nie, to już to było. Dobra. Tam chyba będzie wejście na podwórko, tak zwane. O, widzę pacjenta. Okej. Nie wiem, czy tu schodzi, zaraz schodzę na razie. Dobra, tak. Jest winda. No właśnie. Dobrze pamiętam. Także jak coś, to sobie tu wróci. Kurde! Nie wypychać mnie. Bo się denerwuję. Pierdolę. Ta gra jest strasząca. Uff. Do góry? Czemu mam dziwne wrażenie, że ten posąg wstanie? Ja nawet nie musiałem mieć wrażenia. Po prostu wiedziałem.
Coś tam jeszcze jest? No zgiń, zgiń. Jest jeden mniszek, jest drugi. A to jest tam, gdzie byłem. Dobra, rozumiem. Tam żeśmy szli. Hmm, okej. Tam coś jest w ogóle, jakieś amunicje, jakieś inne pierdoły. Mogę tak przywołać? Mogę. Tylko strasznie dziwnie się patrzy, jak w dół się celownik zbliża. Tak by P O V było strasznie niskie. Giń. A to jest ten klucz. Dobra. Czy tu musiałem iść? Co to w ogóle było? Co to za przykuce? To on sam to robi. Mhm. Pięknie pacjentów. A, bo tu jest wyjście na ten ganek, czy na coś tam. Masz. O. Biedny. W sumie powinienem z tego też faktycznie trochę postrzelać. Ojej, już widzę, że tu lata. Chciałbym się z nim tu pokręcić, bo nie wiem, czy tam jeszcze jakichś przeciwników nie będzie. No zjedź pan. Wow. Czyli cztery strzały chyba wystarczą z tego pocisku na flary. Znaczy pistoletu pocisku na flary. Ua. Patrzcie, co oni tu robią, nie? I już nasz life seed poszedł się kochać. No, ale jest za to amunicja do rakietnicy, co mi się podoba. Dobra, coś tu jeszcze było? Nie widzę. Budki już nie używam, na całe szczęście. Tutaj coś się dało wcisnąć? Nie. Idę tu jeszcze zobaczyć. Niespodziewanka. A, tu niewidzialność była. Czy coś takiego. I tu sekreta mieliśmy. A, o, nawet się przyda. Dla tego pacjenta tutaj. Przy okazji. Hop. Coś tu jest jeszcze? Serducho jest na pewno. Jakieś tam naboje. A tu? Co to, to, to jest? O nie. Hmm. A szury? O! Jak w horrorze prawdziwym.
Dobra, mamy resztę pacjentów. Czy tu coś jest? Tu chyba nie było takich typowo chamskich sekretów w ścianach, że tak powiem. Tam za to widzę, że coś było. Mamy kolejny sekret. A tu? No właśnie, powinienem trochę ostrożniej iść jednak mimo wszystko. Zapiszmy sobie. Wiem już, gdzie teoretycznie się powinienem cofnąć, ale... Zaraz, czy tu nie ma końca poziomu przypadkiem? A tak. Chwila. Tak jest, ja już wiem. Ale wróćmy sobie jeszcze tutaj. Ludków chwilkę użyję. Bo chciałbym jeszcze to wszystko zbadać tutaj. To sobie wezmę. Po drugiej stronie chyba jeszcze nie byłem jako tako. Czekajcie. Tam jest przejście w ogóle? Czy nie? Ale widzę, że... No właśnie. Tam chyba u góry też sekret będzie. Trochę bity zmarnowałem, ale to nie szkodzi. A, nie, że mamy... No, nieśmiertelność limitowaną. Limitowana nieśmiertelność, jak to brzmi. Wow, na dół, panie. Tu pamiętam, że będziemy musieli wybrać drzwi. I o ile mnie pamięć nie myli, to były te po lewej. Jeżeli bierzemy któreś inne, to on zgon.
Choose wisely.
A. Dobrze, że mam nieśmiertelność. Cholera, dobrze, że już jej nie mam. Mhm.
Two portals lead to certain death. Choose wisely.
Proszę zgonować. Co on się tam tak skrada? Masz. Nie wiem, czy tu... Boję się trochę, bo nie wiem, czy tego się zniszczyć nie da. Wiecie? Nie mamy. Koniec tego. No dobra. Nie chcę tam skakać. trzy na dziewięć sekretów. No kiepsko. No ale co poradzę. Za to prawie wszystkich żeśmy wymordowali na mapie. Dobra. Tutaj się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.